Anna zawsze ceniła sobie poranki. Były dla niej jak cicha przystań, moment wytchnienia przed zgiełkiem dnia. Wstawała wcześnie, jeszcze przed świtem, gdy cały dom tonął w półmroku. Szybko przeciągała się, a następnie z cichym krokiem schodziła do kuchni. Uwielbiała ten czas, gdy mogła przygotować śniadanie bez pośpiechu i hałasu, zanim świat na dobre się obudzi. Dziś było inaczej, w powietrzu unosił się zapach świeżo zmielonej kawy, którą parzyła metodą przelewową, co wymagało cierpliwości i precyzji. Powoli rozstawiała filiżanki na drewnianym stole, gdy do kuchni wszedł Marek, jej mąż. Był mężczyzną, który budził podziw, wysoki, z siwiejącymi skroniami, ale pełen energii. Jego oczy błyszczały ciepłem, a uśmiech miał szczery i delikatny. Dzień dobry, kochanie, powiedział, kładąc rękę na jej ramieniu. Anna odwzajemniła uścisk, czując miękkość jego skóry i zapach ulubionych perfum, które zawsze nosił. Dzień dobry. Kawa już gotowa, usiądź, proszę. Zaprosiła go gestem do stołu. Marek usiadł, przeciągając się i rozglądając po kuchni, która była sercem ich domu. Jasne ściany, świece na parapecie i kilka doniczek z ziołami, które Anna pielęgnowała z zamiłowaniem. Co dziś w planach? Zapytała, nalewając mu kawę. Spotkanie o ósmej z klientem, potem kilka rozmów na budowie, odpowiedział Marek. Po południu mam trochę wolnego, może uda się wyskoczyć na spacer. Anna uśmiechnęła się. Te drobne chwile, kiedy mogli być razem bez pośpiechu, były dla niej bezcenne. Może wieczorem ugotuję coś specjalnego? Zaproponowała. Marek skinął głową, czując wdzięczność za ciepło domu, które tworzyła. Do kuchni weszła pani Barbara, mama Anny, kobieta o łagodnej twarzy, z siwymi włosami upiętymi w kok. Choć czasem bywała nadopiekuńcza, dzisiaj wyglądała na spokojną. Dzień dobry wszystkim. Powiedziała radośnie, siadając przy stole. Mamusiu, cieszę się, że przyjechałaś na weekend, Anna podała jej herbatę. Wzięłam trochę urlopu, muszę odpocząć, odparła pani Barbara. A przy okazji pomóc ci trochę w domu, jeśli nie masz nic przeciwko. Anna skinęła głową, czując, że wsparcie mamy jest teraz bardzo potrzebne. Przecież zawsze możesz liczyć na mnie, dodała mama z uśmiechem. Cały poranek upłynął w spokojnej atmosferze. Marek przeglądał dokumenty przy stole, Anna zabrała się za porządkowanie kuchni i planowanie dnia. W tych prostych chwilach kryło się wszystko, co dla nich ważne: miłość, zaufanie i marzenia o wspólnej przyszłości. Jednak Anna czuła, że za tym spokojem czai się coś więcej, niewypowiedziane troski, które nieśmiało zaczynały się pojawiać w rozmowach, spojrzeniach. Wkrótce miały nadejść dni, które zweryfikują ich siłę i wytrwałość. Po śniadaniu Anna udała się do swojego małego biura na poddaszu.
To było jej królestwo, jasne, z dużym oknem, przez które wpadało mnóstwo światła. Na biurku leżały notatki, katalogi, a także laptop, na którym pracowała nad nową ofertą cateringową. Mimo że firma jeszcze raczkowała, Anna miała wielkie nadzieje. Wiedziała, że to jej szansa na niezależność i realizację pasji. Dzisiaj planowała przygotować szczegółową propozycję dla lokalnej restauracji, która mogła stać się jej pierwszym dużym klientem. Telefon zadzwonił, to była Monika, jej przyjaciółka od lat. Cześć, Aniu. Głos Moniki był pełen energii i optymizmu. Hej, Monika. Co u ciebie? Zapytała Anna, odruchowo uśmiechając się. Wiesz, właśnie zapisałam się na to szkolenie, o którym ci mówiłam, rzekła Monika z entuzjazmem. Myślę, że to może naprawdę pomóc nam kobietom w biznesie. Brzmi super, odpowiedziała Anna. Sama zastanawiam się, czy nie powinnam się na coś takiego zdecydować. Wiem, że masz potencjał, Aniu. Nie poddawaj się. Ja też na początku miałam trudności, ale z pomocą innych kobiet wszystko szło lepiej. Anna czuła, że rozmowa dodaje jej odwagi. Wiedziała, że droga przed nią nie będzie łatwa, ale wsparcie Moniki było bezcenne. Po południu Marek wrócił z pracy trochę wcześniej niż zwykle. Zmęczony, ale zadowolony. Usiadł przy kuchennym stole, gdzie czekała na niego zupa dyniowa, jedno z ulubionych dań. Dzisiaj mieliśmy ważne spotkanie, zaczął Marek, nalewając sobie herbaty. Może w końcu dostanę tę wielką robotę, o której mówiłem. To świetna wiadomość. Ucieszyła się Anna. Może wtedy nareszcie odłożymy na wakacje, o których tyle rozmawialiśmy. Marek uśmiechnął się, ale w jego oczach pojawił się cień niepokoju, którego Anna nie do końca potrafiła odczytać. Wakacje są dobre, ale najpierw muszę się upewnić, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, powiedział spokojnie. Wieczorem Anna odwiedziła chorą ciotkę w szpitalu. Spacerując po korytarzach, widziała ludzi w różnym stanie, niektórzy wyczerpani, inni pełni nadziei. Przypomniała sobie, jak ważne jest zdrowie i jak kruche potrafi być życie. Rozmowa z ciotką była pełna ciepła i wzruszeń. Kobieta dziękowała za odwiedziny, a Anna obiecała, że będzie częściej przychodzić. W drodze powrotnej Anna zaczęła się zastanawiać, czy wszystko w jej życiu jest na właściwym miejscu. W sercu miała jednak pewność, że nawet jeśli pojawią się trudności, będzie gotowa stawić im czoła. Następne dni mijały spokojnie, choć Anna coraz częściej myślała o zdrowiu ciotki i kosztach leczenia. W domu panowała atmosfera zwykłej codzienności, poranne kawy, rozmowy przy stole, przygotowywanie posiłków. Marek wspierał Annę, ale wyraźnie coś go ciążyło, choć nie chciał się dzielić swoimi zmartwieniami. Pewnego popołudnia Anna odebrała telefon od pani Barbary. Aniu, musimy porozmawiać, głos mamy zabrzmiał poważnie. Co się stało, mamo? Zapytała Anna, czując niepokój. Twój ojciec zadzwonił.
Stan ciotki się pogorszył. Szpital dzwonił z informacją o dodatkowych badaniach i kosztach, które będą bardzo wysokie. Mama zrobiła pauzę. Marek mówił, że to dla was spory problem. Anna zamknęła oczy na moment. Wiedziała, że leczenie będzie kosztowne, ale nie spodziewała się, że sytuacja tak szybko się pogorszy. Co proponuje Marek? Spytała ostrożnie. Powiedział, że jeśli chcesz sfinansować leczenie, może to wymagać sprzedaży waszego domu. Te słowa uderzyły Annę jak grom z jasnego nieba. Dom był ich azyłem, miejscem, gdzie budowali wspólne życie. Sprzedać go? To była ogromna decyzja. Przemyślę to, mamo, odparła po chwili. Porozmawiam z Markiem. Wieczorem, przy kolacji, Anna poruszyła temat z mężem. Marek, rozmawiałam z mamą. Powiedziała, że musimy podjąć decyzję o sprzedaży domu, jeśli chcemy pokryć leczenie. Marek spojrzał na nią z ciężkim wyrazem twarzy. Wiem, że to trudne, ale jeśli nie sprzedamy domu, to nie będzie pieniędzy na leczenie ciotki. To jedyna opcja. Anna poczuła, jak serce bije jej szybciej. To nasz dom, Marek. Co potem? Gdzie będziemy mieszkać? Znajdziemy coś mniejszego. Teraz liczy się zdrowie, odparł Marek stanowczo. Chociaż nie była pewna, czy decyzja była słuszna, zgodziła się. Następnego dnia podpisała dokumenty na sprzedaż domu, mając nadzieję, że to wszystko dla dobra ich rodziny. Kilka dni później Marek zniknął na dłużej niż zwykle. Nie odbierał telefonów ani wiadomości. Anna czuła rosnący niepokój. Pewnego wieczoru usiadła przy komputerze i zaczęła przeglądać dokumenty finansowe. Wtedy zauważyła coś, co ją zaskoczyło. Na koncie Marka pojawił się duży przelew, znacznie wyższy niż suma ze sprzedaży domu. Nie mogła się oprzeć ciekawości i zaczęła szukać informacji. Po godzinie odkryła, że Marek wyjechał z pieniędzmi i zostawił jej wiadomość. Na ekranie telefonu pojawił się S M S. Dokumenty rozwodowe już wysłane. Powodzenia, Aniu. Anna poczuła, jak serce wali jej w piersi. Zamiast się załamać, coś w niej pękło na inny sposób, wybuchnęła śmiechem, gorzkim i pełnym ironii. Postanowiła, że nie pozwoli mu wygrać. W odpowiedzi napisała wiadomość, ale nie była to zwykła odpowiedź. Dołączyła do niej zdjęcie, dokument, który przygotowała wcześniej, a którego Marek nie znał. Była to umowa, którą podpisała, zabezpieczająca jej prawa do części pieniędzy oraz dodatkowo ukryty testament, który zostawiła jej ciotka, nieświadoma jeszcze jego istnienia. Wiadomość brzmiała: Powodzenia z tym wszystkim, Marek. Ja mam swoją niespodziankę.
Tego samego wieczoru Marek zadzwonił do niej w panice. Jego głos był pełen obaw i niepewności. Aniu, co ty zrobiłaś? Zapytał drżącym głosem. To nie może się tak skończyć. Anna poczuła satysfakcję, ale też wiedziała, że to dopiero początek. W tle wydarzeń pojawił się również nieoczekiwany wątek, tajemnica ciotki, która może zmienić bieg całej sprawy i wywrócić ich życie do góry nogami. Telefon Marka rozbrzmiewał w pustym salonie. Anna siedziała na kanapie, trzymając telefon w dłoni, kiedy odebrała. Jego głos był niepewny, niemal błagalny. Aniu, musimy porozmawiać. To, co znalazłaś, to nie powinno było wyjść na światło dzienne. Anna westchnęła, opierając się o oparcie. Marek, sprzedałeś nasz dom, uciekłeś z pieniędzmi i zostawiłeś mi rozwód. A teraz próbujesz mnie zastraszyć? Nie o to chodzi. Zawołał Marek, głos mu się załamał. Ta umowa, testament. To może wszystko zmienić, ale nie jesteś przygotowana na to, co się wydarzy. A co się wydarzy? Zapytała spokojnie Anna. Bo jak na razie, to ja mam kontrolę nad sytuacją, a ty wyglądasz na przerażonego. Marek zamilkł na chwilę. Ciotka nie była zwykłą kobietą, zaczął ostrożnie. Jej testament jest bardziej skomplikowany, niż myślisz. Zostawiła sporo rzeczy ukrytych, a to, co znalazłaś, to tylko wierzchołek góry lodowej. Anna poczuła, jak rośnie w niej ciekawość. Zawsze wiedziała, że ciotka miała swoje tajemnice, ale nie spodziewała się, że aż tak wielkie. Muszę to zobaczyć. Chcę wiedzieć wszystko, powiedziała stanowczo. Marek obiecał spotkać się z nią następnego dnia, by wyjaśnić sprawę. Anna poczuła mieszankę nadziei i niepokoju. Następnego popołudnia Marek przyszedł do domu Anny. Wyglądał inaczej niż zwykle, zmęczony, zaciśnięte szczęki, jakby nosił ciężar, który trudno mu było dźwigać. Usiedli w salonie, a Marek wyjął z torby kilka kopert i dokumentów. To wszystko to część testamentu ciotki, wyjaśnił. Zostały sporządzone wiele lat temu. Mówią o majątku, który nie został ujawniony i o ludziach, którym powinniśmy ufać. Anna czytała uważnie każdy dokument. Okazało się, że ciotka zapisała spory majątek nie tylko Annie, ale także fundacji pomagającą osobom w trudnej sytuacji, a także pewnemu człowiekowi, który miał być kluczowy w jej leczeniu. To fundacja? Zapytała Anna. To może być dodatkowe źródło wsparcia. Tak, ale nie wszyscy chcą, żeby to wyszło na jaw. Marek spojrzał na nią uważnie. I dlatego uciekłem.
Bo bałem się, że jeśli prawda wyjdzie, nasza sytuacja się zmieni. Anna czuła, jak cała układanka zaczyna się powoli układać. Zdawała sobie sprawę, że to dopiero początek walki, nie tylko o majątek, ale także o prawdę i godność. W tle pojawił się nowy wątek, tajemniczy człowiek związany z fundacją, który może być kluczem do rozwiązania wszystkich problemów. Kim jest? Czy można mu zaufać? Anna postanowiła to sprawdzić. Anna nie mogła przestać myśleć o dokumentach, które Marek jej pokazał. Fundacja ciotki to była zupełnie nowa perspektywa, a równocześnie szansa na wsparcie, które mogłoby odmienić ich los. Zdecydowała, że musi dowiedzieć się więcej. Następnego dnia umówiła się na spotkanie z prawniczką ciotki, panią Katarzyną, kobietą o surowym, ale jednocześnie ciepłym spojrzeniu, która zajmowała się wszystkimi sprawami spadkowymi. Pani Katarzyno, proszę mi pomóc. Chcę zrozumieć, co tak naprawdę zostawiła moja ciotka, mówiła Anna podczas spotkania w eleganckim, ale przytulnym biurze. Pani Katarzyna spojrzała na nią uważnie i otworzyła teczkę pełną dokumentów. Testament był bardzo szczegółowy, ale też zawierał kilka klauzul, które wymagają interpretacji. Zawierał również listy i notatki. Sądzę, że ciotka przewidywała, iż ktoś może próbować coś ukryć. Anna poczuła, że ma do czynienia z czymś większym niż tylko spadkiem. Czy jest ktoś, kto mógłby nam pomóc rozwiązać tę zagadkę? Zapytała. Tak, odpowiedziała prawniczka z powagą. Pewien mężczyzna, który od lat współpracował z fundacją. Nazywa się pan Robert. To zaufany człowiek. Gdzie go znajdę? Spytała Anna. Mam jego kontakt. Mogę pani go przekazać, ale proszę pamiętać, że to delikatna sprawa. Anna podziękowała i już wiedziała, że to kolejny krok w walce o swoje życie. W tym samym czasie Marek coraz bardziej się wycofywał. Anna zauważyła, że jego telefony przestały być tak częste, a gdy rozmawiali, w jego głosie czuć było nerwowość. Pewnego wieczoru Marek zjawił się niespodziewanie w ich starym domu, który wciąż jeszcze oficjalnie należał do Anny. Musimy porozmawiać, powiedział poważnie. Anna spojrzała na niego z mieszanką złości i ciekawości. Co teraz? Zapytała. Wiem, że popełniłem błąd. Uciekłem z pieniędzmi, zostawiłem cię samej. Ale dowiedziałem się czegoś ważnego, ktoś próbuje nas wykiwać, wyciągnąć te pieniądze dla siebie. I my musimy to powstrzymać. Anna nie mogła uwierzyć własnym uszom. A dlaczego nie powiedziałeś wcześniej? Zapytała. Bałem się.
Nie chciałem, żebyś cierpiała przez moje błędy. W ich oczach pojawiło się coś, co jeszcze łączyło ich mimo wszystko, wspólny cel. Jeśli naprawdę chcesz pomóc, musimy działać razem. I musisz mi zaufać, powiedział Marek. Anna skinęła głową, wiedząc, że to będzie trudna droga, ale razem mogą stawić czoła temu, co się szykuje. Anna umówiła się z Robertem w małej kawiarni na obrzeżach miasta. Mężczyzna był w średnim wieku, miał zmęczoną twarz, ale oczy pełne determinacji. Pani Anno, słyszałem o sytuacji, zaczął spokojnie. Fundacja to coś więcej niż tylko dokumenty. To historia ludzi, którym ciotka pomagała w najtrudniejszych chwilach. Robert opowiedział, że przez lata ciotka prowadziła dyskretną działalność charytatywną, ukrywając spore sumy pieniędzy na pomoc potrzebującym, ale także gromadząc dokumenty, które mogły zagrozić niektórym wpływowym osobom. To dlatego Marek się wycofał? Zapytała Anna. Być może. Ktoś z zewnątrz chce przejąć fundusz, usunąć świadków. Anna poczuła ciężar sytuacji. To nie była już zwykła sprawa rodzinnego spadku, to była walka o prawdę i sprawiedliwość. Tymczasem Marek i Anna zaczęli wspólnie planować, jak zabezpieczyć fundację i rozliczyć się z pieniędzmi. Wiedzieli, że przeciwnicy nie zawahają się użyć żadnych środków. Niespodziewanie Anna otrzymała telefon od dawnej przyjaciółki, Magdy, która pracowała jako dziennikarka śledcza. Aniu, słyszałam o tym, co się dzieje. Może mogę pomóc? Zaproponowała. Anna poczuła ulgę. Wiedziała, że walka może być długa, a każdy sprzymierzeniec się liczy. Magdo, potrzebujemy wsparcia i informacji. Jeśli możesz, spotkajmy się jak najszybciej. Gdy spotkały się w kawiarni, Magda przedstawiła informacje o podejrzanych osobach krążących wokół fundacji oraz możliwości nagłośnienia sprawy. Anna i Marek poczuli, że powoli nabierają przewagi, choć droga jeszcze długa i pełna niebezpieczeństw. Anna i Marek z pomocą Magdy rozpoczęli przygotowania do ujawnienia prawdy. Magda zaczęła zbierać materiały do artykułu, który miał wstrząsnąć lokalną społecznością i zablokować plany przeciwników. Wieczorem, po długim dniu rozmów i ustaleń, Anna usiadła przy biurku, przeglądając dokumenty i notatki. W głowie kłębiły się myśli o tym, jak bardzo życie potrafi się zmienić w krótkim czasie. Nagle telefon zaczął dzwonić, to był Marek. Aniu, musimy się spotkać natychmiast. Coś się dzieje, powiedział zdenerwowany. Spotkali się w ich dawnym domu, który teraz miał stać się centrum ich działań. Dostałem wiadomość od kogoś z fundacji. Mówią, że ktoś próbuje przejąć nasze biura, zniszczyć dokumenty, mówił Marek z troską.
Anna poczuła, jak adrenalina zaczyna działać. Wiedzieli, że ich walka nie będzie łatwa, ale byli gotowi na wszystko. Dni mijały, a dzięki wsparciu Magiedy i rosnącej świadomości społecznej sprawa fundacji zyskała rozgłos. Udało się powstrzymać próby sabotażu, a przeciwnicy zostali postawieni pod ścianą. Anna wygrała walkę nie tylko o majątek, ale przede wszystkim o prawdę i godność. Marek, choć popełnił wiele błędów, zaczął na nowo budować z nią relacje oparte na szczerości i wzajemnym szacunku. Fundacja zaczęła pomagać kolejnym potrzebującym, a Anna poczuła, że jej życie nabiera nowego sensu. To był trudny czas, ale dzięki temu stałam się silniejsza, powiedziała do Marka, trzymając go za rękę. On uśmiechnął się, wiedząc, że razem są w stanie pokonać każdą przeszkodę.